Cześć! To zadanie rozwiązałem w dwóch odcinkach. Ten drugi odcinek będzie bonusem dla osób wspierających kanał i tam pokażę szczegółowe obliczenia. Natomiast teraz chciałbym, żebyśmy zapisali założenie i tezę. W zadaniu zakładamy, że liczba a, którą będziemy poddawali pewnym testom, ma taką postać. To jest 3 do potęgi 18 odjąć 2 do potęgi 18. I my w tym zadaniu chcemy pokazać, że taka liczba a jest podzielna przez 19. Czyli jeśli dana liczba ma być podzielna przez 19, to musi być wielokrotnością liczby 19 i pewnej liczby całkowitej. Czyli taką liczbę a musimy mieć możliwość zapisania w tej postaci. 19 razy k, tak, gdzie k należy do zbioru liczb całkowitych. No a skoro k należy do zbioru liczb całkowitych, to tutaj możemy zapisać, że a również należy do zbioru liczb całkowitych. Dlaczego a należy do zbioru liczb całkowitych? Zobacz, mnożysz liczbę 19 przez liczba 19 jest liczbą całkowitą, więc jeśli mnożysz liczbę całkowitą przez liczbę całkowitą, no to otrzymasz liczbę całkowitą. To jest logiczne. No i teraz będziemy musieli zastosować takie wzory skróconego mnożenia, które doprowadzą nas właśnie do następującej postaci. A zatem zabierajmy się powoli za dowód i przejdźmy do odcinka bonusowego.